Jak rozliczyć się ze współmałżonkiem w deklaracji rocznej w Rachmistrzu i Rewizorze nexo PRO? Programy księgowe linii InsERT nexo PRO ułatwiają roczne rozliczenie podatku dochodowego wspólnie z małżonkiem. Przejdź do modułu Księgi Pomocnicze Wspólnicy i otwórz kartotekę wspólnika rozliczającego się wspólnie z małżonkiem. Kolejno wyświetl zakładkę Podatki. W sekcji Wspólne rozliczenia w polu Małżonek wskaż dane osoby do wspólnego rozliczenia. Możesz to zrobić, wyszukując personalia osoby lub dokonać wyboru osoby z listy. Jeżeli kartoteka małżonka nie została wcześniej zdefiniowana w systemie, dodaj ją za pomocą opcji Dodaj i wstaw małżonka. Po zapisaniu danych osoba wprowadzona do systemu zostanie automatycznie ustawiona w polu małżonek. Zatwierdź ustawienia wspólnika, klikając Zapisz. Przejdź do widoku Rozliczenia właścicielskie. Z menu Dodaj wybierz pozycję wpływającą na przychód, przychody z innych form działalności lub przychody z etatu. W przypadku rejestrowania przychodu z innych form działalności wskaż rodzaj rozliczenia. W oknie, które się następnie pojawi, ustaw odpowiedni typ rozliczającej się osoby, małżonek rozliczający się wspólnie. Kolejno dokonaj wyboru małżonka. Program wyszczególni dane wspólnika dokonującego wspólnych rozliczeń z wybraną osobą. W sekcji Rozliczenie określ datę zapisu. Kwotę przychodu możesz podać za dany miesiąc lub wprowadzić sumę przychodu, licząc od początku roku, biorąc pod uwagę datę zapisu. W zależności od rodzaju wprowadzanego przychodu do uzupełnienia mogą być dodatkowe pola, jak na przykład koszty uzyskania przychodu podatnika. Na uwagę zasługuje fakt, że w przypadku deklaracji rocznej możesz ewidencjonować rozliczenia właścicielskie, dodając przychód współmałżonka co miesiąc lub wprowadzić jeden sumaryczny zapis z informacją o wysokości uzyskanego przychodu. Potwierdź wartość rozliczenia właścicielskiego, klikając Zapisz. Mając zarejestrowany w programie przychód małżonka, wylicz w programie deklarację roczną dla danego wspólnika. Program w zależności od rodzaju zaewidencjonowanego przychodu automatycznie uwzględni dane o rozliczeniach małżonka w odpowiednich polach na deklaracji.